Sebastian, gościmy u Ciebie na treningu bokserskim. To jest takie uzupełnienie z tych przygotowań do sezonu żużlowego?
Może nie uzupełnienie, tylko po prostu taki podstawowy trening. Zawsze w tygodniu staram się zrobić ten jeden trening, więc to taki jest jakby podstawowy trening u mnie.
Na czym to polega?
No, trening bokserski, no to wiadomo, z panem Szymonem trenujemy różne techniki, uderzenia, a jeśli jesteśmy tutaj z kolegami innymi, no to troszkę tam zadajemy sobie ciosów, sparujemy.
Lubisz takie treningi?
Lubię, no fajnie jest tutaj przyjść trochę i całkiem inaczej niż na siłowni, więc na pewno fajnie jest tutaj.
I co to może dawać, jeśli chodzi o przełożenie potem na sport żużlowy?
No na pewno refleks jest, tutaj można dobrze tu potrenować, przede wszystkim pewność siebie, potem na torze u mnie jest zawsze z tym problem, więc mam nadzieję, że to mi pomaga. No i przede wszystkim tutaj jest też potrzebna kondycja fizyczna, no bo tutaj się można bardzo, bardzo mocno zmęczyć, więc na pewno tutaj też można fajnie wyćwiczyć to wszystko.
Dostajecie mocny wycisk tutaj na tych treningach?
No myślę, że tak, jest ciężko, ale wiadomo, o to chodzi, żeby było ciężko i potem ma być łatwiej w sezonie.
Kacper, jesteś widać mocno spocony na tym treningu, to jest, dostajecie mocno w kość.
No tak, no o to chodzi na treningu, żeby dawać siebie tyle, ile można i żeby ten trening miał efekt.
Widać, że to jest bardzo intensywne ćwiczenie, ale chyba lubicie taka mocno w kość dostać.
No i tak, mi to się podoba, także fajnie, bo potem przynajmniej wiem, że dzień dobrze zaliczony i że zrobiłem trening i lepiej się po prostu z tym czuję.
W czym to może pomóc, przekładając to na przygotowanie do sportu żużlowego?
No tak jak mówię, na refleks tutaj ćwiczymy szybkość, refleks, koordynację, ogólnie motorycznie pracujemy, także na pewno to będzie miało efekt na torze na pewno da, ponieważ tam też trzeba balans gdzieś jakiś trenować, na tym motocyklu trzeba mieć balans i tak dalej. Także na pewno, bo wiadomo, że potem lato, że coś, potem na motocyklu to też jest się bardzo strasznie wyczerpujące, jak się jeździ latem, czy jak jest gorąco i ogólnie nawet dużo trzeba poświęcić temu, także ten trening na pewno też bardzo dużo pomaga.
Jak taki trening bokserski może pomóc w przygotowaniu do sportu żużlowego?
No przede wszystkim szybkość, pracujemy nad refleksem Kacpra, wzmacniamy ich, wiadomo, że taki trening podbuduje ich, będą na pewno bardziej się czuli, mocniejsi, no i tyle.
To jest, widać, że tutaj hektolitry potu się wylewa.
No nie ma tutaj żartów, zresztą widzieliście, jak pracujemy, no dosyć mocno, chłopaki się nie obijają, dają z siebie wszystko.
Boks w przygotowaniu żużlowców to nie jest nowość, tu dużo zawodników korzysta z tego typu przygotowań.
Tak, jak już pan wspomniał, jest wielu żużlowców, który jest to element, wiadomo, że to jest element przygotowania, tak, bo mają jeszcze więcej treningów, ale uważam, że im to pomoże.